Dzień dobry, dzisiaj powracam do nagrywania gówna, czyli Jezu, jak ktoś kojarzy mój stary kanał, to unboxing. Jezus Maria, ja pamiętam, jak tym srałam kiedyś. Boże święty, a teraz znów to robię. A w ogóle nie powiedziałam o produkcie, który unboxingujemy, więc dzisiaj będziemy unboxingować jakieś porcelanowe <laughs> króliki z Pepco, które kupiłam 3 lata temu. Tak, ja ich jeszcze nie odpakowałam. Tak, one są sprzed 3 lat. No i one tak stały 3 lata na półce, bo ja miałam je właśnie unboxingować. Czy co ja robię ze swoim życiem? Ale dobra, już otworzę je. Nie wiem, co z nimi zrobię. Nie wiem, po co je kupiłam, dlaczego je kupiłam, na co je kupiłam. Ale je otworzę. Kurde, jedną ręką trudno się trochę otwiera. A, ból. Mam nadzieję, że chociaż nie rozleniwię się na tyle i że to zmontuję. Ale dobra. Wow. Zajebisty. Jakieś coś dropło, jakieś. Tak. Ale zobaczcie, jaki się mieni. Jaką ma dziurę. Cudowny. Mua. Dobra, mamy jeszcze dwa pozostałe. A, dobra, bo to było do oddzielenia, dobra. Nie wiem, co z tym zrobię, ale może mi się przyda. No i mamy kolejnego. <laughs> Tak. Bardzo ładnie się mieni. Fajny jest bardzo, bardzo mi się podoba. I tak, kurde. O, ten się fajnie mieni, ale ten taki brudno-miętowy, nie wiem. Nie znam się na kolorach, okej? <laughs> Ja myślałam, że cyjanowy to jest niebieski. <clears throat> Ale dobra. No ładny, bardzo mi się podoba. Jakbym miała oceniać produkt, to... No nie oceniła, po prostu to są porcelanowe króliki do zawieszenia, ale czemu ktoś by miał je zawieszać? One są z porcelany czy innego gówna i to się może rozbić. No ale bardzo ładne. Nie wiem, daję ją cenę 8 na 10. Taka ocena z dupy, bo nie wiem, jaką dać.
Ajajaj. Ze mną już jest naprawdę źle, że już nawet speed paintów nie nagrywam, tylko gówno. Dobra, to mam nadzieję, że już to się nie powtórzy. Że już nikt nie usłyszy mojego paskudnego głosu. Pierdziele, ja z dupy wstałam i to nagrałam. Dobra, już żegnam się. Pa.